Zastanawiałeś się kiedyś, jak wygląda twoja twarz wyrażająca zdziwienie albo zniesmaczenie? Jak reagują na nią inni? Co wtedy czują?
W momencie, kiedy nakładaliśmy makijaż, ja jeszcze sobie nie zdawałam sprawy z tego, jak wyglądam i jak będę wyglądać. Nie zdawałam sobie sprawy, dopóki nie zobaczyłam odbicia w lustrze. I to był duży szok. I wyobraziłam sobie, co muszą myśleć i czuć ludzie, którzy mijali mnie na ulicy albo mieli gdzieś ze mną kontakt. Zresztą to było widać po ich reakcjach. Jedni uciekali wzrokiem, inni miałam wrażenie, że chcieliby mnie przytulić, ale się brzydzili. W tym momencie wyobraziłam sobie, co musi czuć taki człowiek, który nie ma tej charakteryzacji, u którego ta twarz wygląda tak cały czas, a nie tylko na chwilę. Niby mówi się, że nie ocenia się książki po okładce. Bzdura. Ja się dzisiaj przekonałam o tym na własnej skórze.